Cześć, z tej strony Dawid. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać beton architektoniczny ze złotą mandalą przy użyciu szablonu malarskiego. Do wykonania będziemy potrzebować grunt strzepny, beton, lakier dekoracyjny, lakier zabezpieczający, pacę wenecką, kielnię, wałek z kuwetą oraz taśmę malarską i szablon. Powierzchnię, jak widzicie, mamy z płyty kartonowo-gipsowej. Ona wcześniej była zagruntowana gruntem penetrującym, następnie gruntem strzepnym. W tym miejscu będziemy sobie wykonywać mandalę, dlatego tło musimy pokryć najpierw lakierem dekoracyjnym w kolorze złotym. Z uwagi na to, że lakier dekoracyjny jest lakierem transparentnym, będziemy musieli tutaj nałożyć dwie warstwy. Lakier dekoracyjny mamy już nałożony i wyschnięty. Teraz przykleimy sobie szablon. Beton szary mamy już przygotowany. Został wymieszany z wodą w proporcji dwa do jeden, a więc przystępujemy do aplikacji. Zaciągamy betonem po szablonie, delikatnie. Po zaciągnięciu szablonu betonem pozostawiamy na kilkanaście minut do podeschnięcia. Beton mamy już podeschnięty, dlatego teraz zdemontujemy szablon. Szablon został zdemontowany. Z uwagi na to, że będę tutaj nakładał beton teraz, wjeżdżając na ten szablon, dogruntuję najpierw lakier gruntem strzepnym, tak żeby zapewnić właściwą przyczepność betonu. Z uwagi na to, że w tym pomieszczeniu mamy ciepło i sucho, zagruntowana ponownie powierzchnia gruntem strzepnym jest już całkowicie wyschnięta, więc możemy aplikować beton. Pamiętajcie o tym, żeby beton kłaść tylko na grubość ziarna i dojeżdżamy betonem tutaj do naszego szablonu. Po wygładzeniu betonu przyklejamy pacę, odciągamy. Beton mamy już odciągnięty, pozostawimy go do podeschnięcia i za kilkanaście minut przegładzimy. Powierzchnia betonu jest już podeschnięta, teraz wygładzamy pacą.
Beton mamy już wygładzony, pozostawiamy go teraz do pełnego wyschnięcia. Powierzchnię betonu mamy już całkowicie wyschniętą, teraz będziemy ją lakierować. Wałkiem ze średniej długości włosiem polakierujemy teraz całą powierzchnię. Pierwszą warstwę lakieru mamy już nałożoną, zostawiamy do pełnego wyschnięcia, będziemy lakierować ponownie. Beton mamy już dwukrotnie zabezpieczony warstwą lakieru, jest całkowicie suchy, także efekt gotowy.